W Tarnobrzegu odsłonięto i poświęcono tablicę upamiętniającą górników zastrzelonych 16 grudnia 1981 roku podczas pacyfikacji kopalni Wujek w Katowicach. Wydarzenie zostało zorganizowane z inicjatywy rodziny jednego z zabitych górników. Uroczystość miała miejsce przy budynku Centrum Fizjoterapii imienia Dziewięciu z Wujka przy ulicy Sandomierskiej. To tu, zaraz po mszy świętej odprawionej w kościele Ojców Dominikanów, w asyście Tarnobrzeskiej Orkiestry Dętej przyszli zaproszeni goście, samorządowcy, przedstawiciele służb mundurowych, związkowcy, młodzież z tarnobrzeskich szkół oraz organizatorzy wydarzenia.
Uroczystość upamiętniająca dziewięciu z Wujka ma niezwykłą wymowę i wywołuje refleksję. Refleksję nad przeszłością, ale i nad przyszłością. Przywołuje obraz cierpienia, bólu, ale i nadziei. Ta symboliczna uroczystość kieruje nasze myśli ku temu, co w życiu naszego państwa i narodu jest najbardziej podstawowe, najcenniejsze. Ku wolności, suwerenności i wierności w służbie ojczyzny.
W historii naszej ojczyzny 16 grudnia zapisał się jako Dzień Grozy. Podczas pacyfikacji strajkującej załogi kopalni Wujek w Katowicach w brutalny sposób z rąk rodaków zginęło 9 górników, a wielu zostało rannych. Jedną z ofiar śmiertelnych był pochodzący z Dzierdziówki w gminie Zaleszany 30-letni Zbigniew Wilk.
Brat otrzymał dwa strzały w okolicy lędźwiowo-krzyżowej, ale bezpośrednią przyczyną śmierci był postrzał brzucha z masywnym krwotokiem. Zginął na miejscu, miał 30 lat, pozostawił żonę i dwoje dzieci. Żeby pamięć o ich największej ofierze, o ich przelanej krwi nie poszła w zapomnienie, żeby uczcić ich poświęcenie, to właśnie to centrum nosi nazwę Centrum Fizjoterapii imieniem Dziewięciu z Wujka. Dziś poświęcamy tablicę upamiętniającą tę tragedię. Niech będzie ona monumentem poruszającym emocje i wyobraźnię. Niech będzie miejscem pamięci, z którego przemawia bohaterstwo, poświęcenie i patriotyzm.
W uroczystości uczestniczyła Ewa Draus, wicemarszałek województwa podkarpackiego.
Będziemy zawsze pamiętać O tej ofierze krwi, o tych osobach, które poległy, broniąc swoich wartości, broniąc wolności, broniąc ideałów. Cześć ich pamięci.
Hołd górnikom, którzy złożyli swoje życie na ołtarzu ojczyzny, oddali także przedstawiciele władz samorządowych z regionu na czele z prezydentem Tarnobrzega.
Wielka chwila, inicjatywa rodziny. My niejako jesteśmy tylko dzisiaj widownią, aczkolwiek myślę bardzo aktywną. I pewnie wielu z nas sobie myśli, mówimy o aktywności ludzi, o społeczeństwie obywatelskim. Jesteśmy dzisiaj świadkami takiego wydarzenia. Wolności obywatelskiej, aktywności obywatelskiej, społeczeństwa obywatelskiego. O takie społeczeństwo walczyli ci, których nazwiska widzimy na tablicy.
Podczas uroczystości nie zabrakło podziękowań dla rodziny jednego z zabitych górników za zaangażowanie i podjęcie tak cennej inicjatywy.
Cieszę się bardzo, że z inicjatywy rodziny kolejny punkt na tej ziemi jest miejsce kultu w postaci tablic pamiątkowej. Pierwsza tablica w Zaleszanach na cmentarzu, druga tablica w Tarnobrzegu. Cieszę się bardzo, bo myślę, że ta inicjatywa pozwoli na to, że pamięć o tej niepotrzebnej męczeńskiej śmierci na kopalni Wujek nie będzie zapomniana.
Z pamięcią jest tak, że ta pamięć o naszej przeszłości zawsze gdzieś zanika i nie pamiętamy wielu rzeczy. Przekazujemy to następnym pokoleniom, opowiadamy o tym. Od tego są też historycy, którzy piszą książki, publikacje, wspominają. Natomiast jest jeszcze ten kamień pamięci, który jest w przestrzeni publicznej. To miejsce pamięci, które upamiętnia wydarzenie, ludzi, bohaterów, po to, aby wszyscy przechodząc obok tego miejsca mogli pamiętać.
Zaraz po poświęceniu i odsłonięciu tablicy, na której widnieją imiona i nazwiska 9 górników, delegacje złożyły pod nią wiązanki kwiatów.